Obiektywne dziennikarstwo, obiektywne debaty, obiektywne recenzje, obiektywne ocenianie, obiektywne egzaminy, obiektywne testy, obiektywne kryteria, obiektywna rzeczywistość, obiektywna obserwacja i analiza tej rzeczywistości. Jeżeli będziecie się śmiać na prospekt każdego z tych pojęć i z każdej z tych fraz pod koniec tego filmu i obejrzawszy już go, osiągnę swój absolutny sukces, bo o tym on dzisiaj jest, o absurdzie obiektywizmu i tego, jak bardzo nadużywamy tego określenia. Zastanowiła mnie sprawa, jak robiłem odcinek dla każdego coś przykrego dotyczący rankingu PISA, który właśnie jest bardzo mocno nadużywany jako obiektywne źródło danych na temat polskiej populacji uczniów, a pomimo, że jest zrobione na próbie sześciu tysięcy osób, podczas gdy inne badania, którymi dysponujemy, są na próbach kilkudziesięciu i stu i więcej tysięcznych. No ale co tam, ranking jest na ustach absolutnie wszystkich, pomijamy już fakt, że cytuje się jedynie jego pięćdziesiąt procent, ale jest uznawany za obiektywny mimo to. I tamżeż w tym rankingu, jak przyjrzałem się metodologii konstruowania zadań z zakresu rozumienia tekstu, przeczytałem, że opinia jest wtedy, kiedy e, ktoś mówi moim zdaniem, a fakt jest wtedy, kiedy ktoś nie mówi, że to jest jego zdaniem. Cudowne, prawda? I jakie proste. I pomyślałem sobie, że nie, może to jest jakiś wypadek przy pracy, chociaż ten wypadek przy pracy poszedł do osiemdziesięciu krajów O E C D jako test obierza-, mierzalny, obiektywny i metryczny. Więc zajrzałem sobie do najlepszego źródła, jakie znam w Polsce na ten temat integrującego wiedzę, z której korzystają następnie nauczyciele, a mianowicie do zintegrowanej platformy edukacyjnej. Jest to projekt unijny. Proszę bardzo, filozofia, kurs logiki, lekcja osiemnasta, kiedy wypowiedź jest obiektywna, kiedy subiektywna. Więc czytamy, że przez obiektywność mamy na myśli sposób konstrukcji zdania. To już jest bardzo ciekawa teza, e, równie ciekawa co następna. Zdanie obiektywne opisuje tak zwane zewnętrzne i dające się zweryfikować stany rzeczy, a nie nasze subiektywne odczucia. No i przykład, który jest problematyczny właśnie. Ta pizza jest bardzo smaczna, to jeszcze spoko, bo wiemy, że jedyna najsmaczniejsza pizza to jest hawajska, natomiast na przykład pizza z cebulą i z czosnkiem jest okropna, ponieważ ja składam hołd Neptunowy za, Neptunowi za każdym razem, jak ją zjem. No, no więc to jest moja subiektywna opinia, którą ja, nawet jeżeli ja sformułuję, że jest zewnętrznym prawem, które obowiązuje wszystkich, w dalszym ciągu będzie moją subiektywną opinią. Dlaczego podaję akurat ten polaryzujący przykład pizzy? Z bardzo prostego powodu. Mianowicie drugi przykład brzmi: ta pizza ma właściwe proporcje sera do ciasta. To napiszcie teraz w komentarzu, gdzie śmierdzi wam w tej pizzy, które, który wyraz jest problematyczny. Bardzo jestem ciekaw, czy zgadniecie.
Bo z mojej perspektywy za każdym razem, jak ja widzę sformułowanie typu wybitny, albo właściwy, albo adekwatny, to ja nie widzę tutaj żadnej obiektywnej miary, ja tutaj widzę wartościujący predykat, czyli określenie, które wartościuje w oparciu o nasze subiektywnie przyjęte kryteria to, czy nam się coś podoba, czy nie. To może być proporcja sera do ciasta, to może być wygląd interfejsu w grze wideo, a to może być równie dobrze sposób, w jaki jest zapisana książka. O, może być to też sposób, w jaki jest nakręcony film, albo e, narysowany komiks. Wszystko jedno. Możemy nawet odnieść się do jakiejś szerszej społeczności, ludzi krytyków komiksów, e, albo krytyków filmowych, albo krytyków literatury i oni będą też mówili to samo, co my. I możemy powiedzieć, że wtedy jest właściwe, adekwatne albo słuszne. Problem polega na tym, że za każdym razem będziemy wartościować i nigdy to nie będzie obiektywne. To ma swoją zupełnie inną nazwę. Zauważcie, że żeby pokazać ten problem, powiedziałem, że odnosimy się do opinii innych ludzi, czyli wiele opinii subiektywnych. I taka wielość opinii subiektywnych, jak czytamy w znacznie lepszym źródle e, niż Zintegrowana Platforma Edukacyjna, to znaczy w Stanford Encyclopedia of Philosophy, ona jest darmowa i dostępna w internecie, nazywa się intersubiektywnością. I ta intersubiektywność wyraża się w dążeniu do tego, żeby naukę czynić obiektywną, dążyć do obiektywizmu poprzez rugowanie różnego rodzaju personalnych i indywidualnych uprzedzeń z wnioskowania naukowego. E, lub też założenia, że one mogą być przez to samo wnioskowanie czy przez proces prowadzenia badań naukowych wyeliminowane. Ponieważ wszyscy naukowcy mają swoją jakąś perspektywę, swoje poglądy polityczne, o, bioetyczne, swoje uprzedzenia i swoje idiosynkrazje i niezależnie od tego, jak to nazwiemy, idiosynkrazje, czyli właściwe danej osobie, tak, od idios greckiego, no to za każdym razem będziemy mieli tego naukowca, który nie jest jakimś wzorcem obiektywizmu, nie jest autorytetem, któremu musimy wierzyć na słowo, tylko musimy go sprawdzać. Natomiast żeby nie utrudniać sobie przesadnie życia, wymyśliliśmy sposoby, które pozwalają jeszcze bardziej odfiltrować ten nasz bias i te uprzedzenia. I to są wszelkiego rodzaju jednostki miar i kwantyfikatory. Taką jednostką miary chociażby jest metr. Jest o tym świetny film na kanale Johnny Harris, mega wam polecam, opisujący historię w dużym skrócie, jak w osiemnastym wieku stwierdzono, że trzeba coś zrobić, żeby nie używać tych mega nieprecyzyjnych sformułowań typu nam stopa chociażby, i wymyślono wzorzec metra, który został wzięty z jednego punktu odniesienia, jaki mamy. To znaczy Ziemi i jej pomiarów. Oczywiście te pomiary nie były wykonywane tak precyzyjnie, jak dziś by być mogły z wykorzystaniem satelit. Tak więc jednostka metra nie jest tak precyzyjna, jakby dzisiaj być mogła, ale została przyjęta. No i co więcej, zmapowana zresztą, żeby było śmieszniej, na terytorium francuskim, no i później przyjęta przez inne kraje z osobliwym wyjątkiem Wielkiej Brytanii, Stanów Zjednoczonych i większości kolonii brytyjskich, gdzie dalej się używa tak zwanego systemu imperialnego. Aha, czyli metr, którym chcemy zmierzyć tą wieżę Eiffla z przykładu Stanford Encyclopedia of Philosophy, jest relatywny do jakiejś jednostki przyjętej jako standard i wiąże się równocześnie z wykorzystywaniem konwencjonalnych instrumentów pomiarowych i narzędzi badawczych. Czyli nie jest obiektywny. Haha, obiektywne być może będą nasze obliczenia z wykorzystaniem tej jednostki, ale cały czas przy założeniu, że to jest intersubiektywna jednostka miary przyjęta przez całą ludzkość. Jeżeli będziecie mieli hipotetyczną cywilizację pozaziemską zajmującą planetę o innych parametrach metrycznych, to już będzie miała właśnie inny wzorzec metryczny zarazem. Czy widzicie już, dlaczego tak absurdalne jest uważanie, że jesteśmy w stanie ludzi, którzy są tak różni, o wiele bardziej różni niż jedna planeta, którą zamieszkujemy, mierzyć za pośrednictwem takich kwantyfikatorów? Ja złośliwie zwykle mówię, że jedyna osoba, która wierzy w obiektywność oceniania, to ta, która nigdy nie oceniała, albo ta, która nigdy nie oceniała e, sprawiedliwie i właściwie. E, to znaczy subiektywnie. Tak, ocena subiektywna, zawierająca przesądy, uprzedzenia jest najbardziej naturalna i szczera. I potrzebujemy intersubiektywnej kontroli nad tą jedną oceną, żeby pozbyć się uprzedzeń. Natomiast nie ma sensu wypracowywać tutaj żadnych jednostek miary, ponieważ nie mamy żadnego standardu. Nie mamy standardowego, idealnego człowieka, którego możemy zmierzyć i skomputować i zalgorytmizować i na podstawie tego oceniać innych ludzi. Nie da się tego zrobić, bo taki człowiek nie istnieje. Dlatego właśnie absurdem jest mówienie o obiektywnym ocenianiu, bo ono zawsze jest intersubiektywne. Dlaczego powiedziałem, że to zwykle mówią ludzie, którzy nigdy nie pracowali w żadnej komisji egzaminacyjnej, nie oceniali ludzi? Z bardzo prostego powodu. Nawet jeżeli macie te swoje ukochane procenty, czterdzieści osiem procent, o, mam czterdzieści siedem punktów na czterdzieści osiem, z pewnością nikt nie był wobec mnie nepotyczny, nikt nie chciał mnie przepchnąć, ukrywając się poza, pod tymi wszystkimi pseudoobiektywnymi miarami. Absolutnie one nie zostały po to wymyślone. Nie. To jest sprawiedliwe. Tak, oczywiście, jest bardzo sprawiedliwe, z czym że jest tabelka duża, w której to tabelce jest powiedziane, co człowiek ma na daną piąteczkę z minusem lub czwóreczkę z plusem umieć. Jak myślicie, kto taką tabelkę układa? Zbiorowość wszystkich naukowców całego świata, która umie tego rodzaju standaryzację, powiedzmy, przeprowadzić? Czy też jeden człowiek, który dostał zadanie takie niewdzięczne na uczelni. Słuchaj, zrób, zrób te standardy, te krajowe ramy kwalifikacji dla tego przedmiotu, bo mi się nie chce od przełożonego. I potem w oparciu o to jest całe wasze obiektywne ocenianie. To już sprawia, że macie wprowadzony błąd pomiaru. I to sprawia, że ocenianie nigdy nie będzie obiektywne, nawet jeżeli będzie wam się wydawało, że jest obiektywne.
I nakłada się na to jeszcze jeden o wiele bardziej problematyczny przejaw funkcjonowania w naszej rzeczywistości, który został moim zdaniem najlepiej nazwany przez autorów tego artykułu. Już wam pokazuję, mianowicie Objectivity in the Eye of a Beholder, czyli obiektywizm leży w oku patrzącego, w oku obserwatora i tam tkwi. To jest artykuł badaczek i badaczy z Princeton, Stanforda i Cornella, więc czołówki i śmietanki uniwersytetów amerykańskich, który wprowadza cudowną kategorię i przypomina o niej, mianowicie naiwnego realizmu. Czym jest naiwny realizm? Oto jest przekonaniem, że postrzegamy rzeczy i wydarzenia takimi, jakie one są. Bo rzeczywistość jest prawdziwa, ta, która nas otacza. No, w stu procentach jest prawdziwa, zwłaszcza w dwudziestym pierwszym wieku jest, jest, pra-, jest prawdziwa, jest, jest, jest bardzo prawdziwa. Jak mówi Hayden White, e, problem polega na tym, że jeżeli nawet uznamy coś za fakt, to my to uznajemy i to jest decyzja uznaniowa. Historia w odróżnieniu od literatury ma przedstawiać wydarzenia rzeczywiste i ma odsączać tę wyobraźnię historyka i czynić ją najbardziej zdyscyplinowaną, po to, żeby unikać tej politycznej stronniczości, uprzedzeń moralnych prowadzących historyka do błędnego odczytania lub błędnego przedstawienia dokumentów chociażby, tak, w konsekwencji konstruowania zdarzeń, które nigdy nie miały miejsca. Natomiast problem polega na tym, że nazywa się to często stawianiem w sytuacji postaci z przeszłości, patrzeniem z jej punktu widzenia, a, nie, a zmierza w kierunku obiektywizmu, tak, który zdecydowanie różni się od definicji tego terminu w naukach ścisłych. Czyli nawet jeżeli uznajecie coś za fakt historyczny, to w dalszym ciągu ta wasza obserwacja, że o, to na pewno jest prawda, jest naiwnym realizmem, bo zakłada, że tak rzeczywiście było, a pomija wszystko to, co jest związane z procesem w ogóle spisywania tych faktów historycznych. Tak, mogą być to wierzenia religijne, poglądy polityczne. Jaką macie gwarancję, że historyk odcedzi swoje, swój przekaz z tego wszystkiego? No, Hayden White, którego wam tutaj przywołałem z książki Przeszłość praktyczna, jest zdaniem, że to jest absolutnie niemożliwe i że nie powinniśmy nawet do tego dążyć, ponieważ historia jest opowieścią, a opowieść ma być atrakcyjna. Będziecie mieli inną opowieść o katastrofie smoleńskiej ze strony wschodniej, inną ze strony centroeuropejskiej, jeszcze inną ze strony zachodniej, a jeszcze inną ze strony polskiej prawicowej i lewicowej. Co ma zrobić historyk? No może przedstawić je wszystkie naraz. A czy tak wyglądają wasze podręczniki? Przedstawiają historię z wszystkich perspektyw naraz? Nie, są naiwnie realistyczne. Zakładają, że rzeczy są takimi, jakie są w podręczniku. A wiecie, dlaczego to jest tak straszliwie naiwne i zabawne? Ponieważ mamy dwudziesty pierwszy wiek. A w dwudziestym pierwszym wieku funkcjonują deepfake'i.
W dwudziestym pierwszym wieku funkcjonuje sztuczna inteligencja, która jest w stanie tak wyprodukować wam i wypreparować dowolne dowody i za czterdzieści lat, albo wcześniej, nie wiem, suponuję w tym momencie, będziemy mieli z tym gigantyczny problem, jeżeli nie pozbędziemy się tego przekonania o tym, że rzeczy są takimi, jakie się wydają. Co zrobicie, jak wybuchnie nowa chociażby afera YouTube'owa, tylko że w tym momencie wszystko już będzie deepfake'iem. A dobrze wiecie, że to się sprzedaje, biorąc pod uwagę to, że wszyscy klikali w filmy o Pandorze, Pandora Gate, natomiast nikt się tak naprawdę nie przejmował ofiarami, bo to pff, co tam, że, że ktoś kogoś molestował, co tam? Tak? Zdarza się przecież i na uczelniach. Ale problem, który główny mamy, jest taki, że cały mechanizm kancelowania i wykluczania ludzi z przestrzeni publicznej opiera się na tym, że wystarczy wypuścić film na czyjś temat, prawda? I zrobić defamację. I teraz jeszcze do tego wszystkiego człowiek, każdy będzie się musiał z tego tytułu tłumaczyć i uwzględniać taką perspektywę, mimo że ona jest całkowicie subiektywna. Ale jest subiektywna, tylko że została wykorzystana do stworzenia czegoś, co ma pozory obiektywizmu i co właśnie odżywa retorycznie w naszych dyskusjach tylko dlatego, że mamy ten przeklęty, naiwny realizm i naiwno-realistyczny ogląd rzeczywistości. To, moi drodzy, ma wiele poważnych konsekwencji, o których jest zresztą cały ten artykuł. A mianowicie, jak czytamy sobie dalej, pojawia się tutaj swego rodzaju um, third person effect. Third person effect oznacza, że to nasze przekonanie o tym, że rzeczywistość jest taka, jak nam się wydaje, jest połączone z tym, że są też inni ludzie, którzy myślą tak jak my, więc myślą na pewno bardzo realistycznie i racjonalnie, ale my, no my oczywiście myślimy racjonalniej niż oni, prawda? Nie będziemy myśleli tak jak inni. I to jest ciekawe bardzo, ponieważ z badań, które przeprowadzono, chodziło o to, że mieli się zatrzymywać, zatrzymywani byli ludzie na ulicy i pytani o to, żeby ocenili wpływ trzech reprezentacji medialnych właśnie, tak, na ich oraz innych uczestników badania. No i dla wszystkich trzech tego rodzaju prezentacji uczestnicy badania ocenili innych jako bardziej skłonnych do wpływu, znaczy do bycia poddanym jakiegoś rodzaju wpływom, niźli ich samych. Czyli wiecie, jest to przekonanie o naszej racjonalności, ale równocześnie za nim idzie przekonanie, że, no, że inni e, może będą przyjmować te same kryteria jak my, ale aż tacy racjonalni nie będą. E, są dwa takie czynniki, które tworzą naiwny realizm. To znaczy, po pierwsze, oczekiwanie, że ci obiektywnie myślący i racjonalni inni będą dzielili nasze wartości, przekonania, sądy i tak dalej, i tak dalej, więc wiecie, będziemy mogli powiedzieć o nich, że są mądrzy, bo myślą tak samo jak my. I równocześnie idące za tym przekonanie, że jeżeli ktoś nie dzieli naszych wartości albo naszych sądów, nie zgadza się z tym, co myślimy o rzeczywistości, to jest niedoedukowany, uprzedzony albo pod wpływem różnego rodzaju właśnie takich dyspozycji idiosynkratycznych, czyli indywidualnych rzeczy, które na nas wpływają.
I w momencie, w którym ktoś nas skonfrontuje z takim stanowiskiem, to reagujemy agresywnie. Aha. No, niespodzianka, czy jeżeli zaczynacie rozmawiać na przykład na temat tego, hipotetycznie, racjonalnie, co można byłoby zmienić w polskiej edukacji, to spotykacie się z czym? Ze zrozumieniem czy z agresją? Jak ktoś używa feminatywu, to spotyka się ze zrozumieniem czy z agresją? Nawiasem mówiąc, to jest niesamowite, ponieważ e, nie widziałem jeszcze wielu osób, które by na przykład używały feminatywu, ktoś przy nich nie używał i wsiadły na nie w taki sposób i tak tłumnie, jak dzieje się w odwrotnej sytuacji. Więc to tylko pokazuje, że ten dylemat związany z tym, że ktoś mówi coś innego niż my, jest jeszcze o w mniejszości, świadczy o tym, że racjonalna większość ma rację. I wyrasta to wszystko z takiej naszej próby racjonalnego rozstrzygnięcia dylematu, co sprawia, że ten człowiek widzi świat inaczej niż ja. I to jest schemat, który wygląda strasznie na początku, ale on w przerażająco adekwatny sposób opisuje każdą polską debatę w przestrzeni medialnej, niezależnie od tego, czy to jest w mediach tradycyjnych, czy na kanałach mieniących się centrowymi i obiektywnymi, czy to jest w szkole, czy to jest na uczelni, czy to jest w dyskusjach rodzinnych. Za każdym razem schemat jest taki sam. Ja widzę świat takim, jakim on jest. To jest przekonanie wyjściowe, które wyrasta po pierwsze z iluzji obiektywności, która jest nam przypisana, po drugie z uprzedzeń, które następnie będą wpływać na dobór argumentacji. To przejawia się głównie tym, że będziecie skłonni na przykład sobie, a tak, tak, nitpikować, nie? Wybrać sobie taki artykuł naukowy, jeden koniecznie, który mówi to samo, co wy na temat szczepionek. Tak? Pominiecie oczywiście te cztery i pół tysiąca innych artykułów z tego względu, że one nie mówią tego, co wy myślicie, nie potwierdzają waszych uprzedzeń, na przykład. A prawda jest taka, że nie powinniście w ogóle się wypowiadać na temat szczepień, jeżeli nie macie czterdziestoletniej praktyki w temacie. Zwłaszcza, że to jest temat, który jest bardzo drażniący, problematyczny, który wpływa na decyzje zdrowotne innych ludzi, więc należy się zamknąć w tym temacie. Natomiast problem polega na tym, że nie zamkniemy się wtedy, jeżeli my wiemy. My wiemy, że jesteśmy racjonalni. Nam ci wszyscy naukowcy i ci influencerzy i, ci, i rządy i spiski nam nie, nie zabełtają nam w głowie, bo my mamy swój rozum. Jest to chłopski rozum, który od zdrowego rozsądku różni tylko umowa społeczna. I skutek tego jest właśnie taki, że mamy następnie uporczywie powtarzające się przekonania, które świadczą o tym, że w coś wierzymy raczej niż coś wiemy, co jest świetnie zresztą tutaj zilustrowane, a to z kolei prowadzi do Attitude Polarization Effect, który przejawia się skłonnością do nadmiernego polaryzowania i antagonizowania w dyskusjach. N- nadmiernego, podkreślam, to znaczy właśnie od razu idziecie walczyć w jakiejś sprawie, która nawet nie jest waszą sprawą. To z kolei, że widzimy świat tak, jak my, takim jakim on jest, wpływa na to, że mamy przekonanie, że jest jakaś racjonalna grupa ludzi, która będzie podzielać nasze przekonanie. W związku z powyższym przejawiać się to będzie w czym?
No w kulcie autorytetu, moi drodzy, tym, co ja nieustannie zwalczam i mówię wam, ja jestem tylko jednym z głosów w internecie, posłuchajcie innych, poczytajcie innych. Ja też dlatego z uporem maniaka, mimo że filmy na YouTube naprawdę tego nie ułatwiają, staram się pokazywać wam badania i to sprawdzone badania, które następnie zawierają bibliografię odsyłającą do innych badań, żebyście mieli przekonanie, że to jest po prostu jeden z głosów w dyskusji. Natomiast wdzięczne jest to, że ten głos równocześnie pozwala mnie i może i wam rozstrzygnąć pewnego rodzaju dylematy, bo mnie fascynuje to, że w Polsce, gdzie jednocześnie mamy taką pogardę dla naukowców, gdzie politycy mogli mówić o wykształciuchach, jednocześnie się utrzymuje taki autorytet niesamowity. O, że profesor coś powiedział. To skąd w ogóle to się bierze? No właśnie z tego, że mamy przekonanie, że jest jakaś racjonalna grupa, która będzie jak papuga mówić to samo, co my. To z kolei będzie prowadziło do efektu fałszywego konsensusu, czyli będziecie przekonani, że wszyscy myślą tak jak wy. Spoiler alert, nigdy tak nie jest. Nawet jeżeli zgadzacie się w pewnych pryncypiach, zawsze są pewnego rodzaju różnice indywidualne i to jest piękne i to jest chaotyczne i na tym polega ludzkość, a w ogóle chaos jest drabiną, a nie ład. Słuchajcie Petera Bailisha, chociaż może on nie skończył dobrze, ale nie chcę się wikłać w spoilery z Gry o Tron. I to wszystko sprawia, że będziemy mieli również założoną transparentność naszych własnych przekonań. Będzie nam się wydawało, że one są słuszne, transparentne i tak dalej. No i wreszcie pojawia się to trzecie pytanie, ten drugi składnik, ściślej mówiąc, tego przekonania wyjściowego, naiwno-realistycznego, że świat jest takim, jakim go widzimy. Jeżeli oni myślą inaczej, a my oni nie, to co? No to albo są niedoedukowani, w związku z powyższym e, wydaje nam się, że będzie ich łatwo wyperswadować. Wiecie, no, a, Stanowski go zaora, eee, bo przecież taka jest rola dziennikarza, nie? Dziennikarz nie ma poszukiwać prawdy i zderzać stanowisk. E, nomen omen, dziennikarz ma zaorać. Następnie drugim składnikiem będzie to, że jakiś e, inny, ten w naszej dyskusji, no on ma uprze- jest uprzedzony w jakiś sposób, nie, nie rozumie racjonalnie. Co prowadzi do tego, że będzie coraz bardziej agresywna narracja w mediach. A to z kolei prowadzi do pogłębienia efektu fałszywej polaryzacji. Z kolei ostatnia rzecz, to znaczy wnioskowanie, że ten inny jest prowadzony przez jakiegoś rodzaju osobiste uprzedzenia i nimi się kieruje, to z kolei może być błąd atrybucji, który będzie się pojawiał bardzo często wtedy, kiedy na przykład będą się pojawiały różnego rodzaju opinie kompletnie niedoinformowane na temat tego, no chociażby czym jest w Polsce feminizm. O proszę bardzo, i mam piękny przykład. Powiedzieliśmy sobie trochę tylko o historii i faktach historycznych. Jest takie pojęcie niesamowicie triggerujące prawą stronę debaty politycznej, jaką jest herstory. Czyli herstoria. O, o Boże, to jest nieobiektywne. Historia jest obiektywna przecież, bo wiemy to z podręczników. E, wcale nie jest tak, że mogą być różne narracje, różną stylistyką operujące, już przestają być obiektywne. No i, no i tak, no i teraz, teraz jeszcze się pojawia jakiś nowomodny termin. Po pierwsze, fajnie byłoby dowiedzieć się, co to znaczy. Już wam spieszę z wyjaśnieniem. Mianowicie istotą herstorii było zwrócenie uwagi na to, że w większości przypadków kroniki historyczne by, przedstawiały męski punkt widzenia i jeżeli potrzebujecie potwierdzenia tego, policzcie sobie procent w podręcznikach historycznych swoich.
Wojen, powstań, podpisywania pokoju i wszczynania bitew do historii kultury i historii sztuki. Policzcie to sobie. Następnie zastanówcie się, dlaczego w ogóle wyróżniamy historię sztuki i historię kultury to specjalnie, bo to, że musimy użyć tych przymiotników, jest istotne i znaczące. I dlaczego akurat tak sobie ustawiliśmy historię? Dlaczego uważamy to za punkty przełomowe, a nie na przykład odkrycie czegoś, tak? E, jako punkt przełomowy. To oczywiście się pojawia także, na szczęście, natomiast nie w takiej mnogości. I istotą herstorii było między innymi zauważenie właśnie tej genderowej prawidłowości, bo jasne jest chyba i wszyscy się zgodzimy, że historycznie wojna była związana z mężczyznami, dzisiaj jest to różnie z uwagi na technologię wojskową, ale historycznie było inaczej. W związku z powyższym prawda jest taka, że nauki historyczne nie były obiektywne w tym sensie nawet wąskim, którym się im obiektywizm przypisywało, ponieważ były pisane przez pięćdziesiąt procent ludzi na temat też jakiegoś ułamka wydarzeń na świecie. Inne wydarzenia były gumkowane i pomijane. I herstoria nie ma zastąpić historii, tylko mają uzupełnić o ten drugi komponent. Tak, i od razu ten efekt fałszywej polaryzacji, który już mieliście w głowie, to kobiety versus mężczyźni, już się ujawnia jako głupi i kompromitujący. Bo tutaj nie chodzi o herstorię versus historię, tylko tutaj chodzi o spostrzeżenie, że historia nie była dość intersubiektywna, bo nie brała pod uwagę wszystkich perspektyw. Dlaczego nie brała? A to wyjaśnienie znajdziecie u Haydena White'a. Nie brała dlatego, że były, była polityczna stronniczość i uprzedzenia moralne, na przykład uprzedzenia charakteryzujące się tym, że uważano, że kobiety to co najwyżej mogą zajmować się gospodarstwem, tak? I sobie pisać poezję, natomiast mężczyznom należy zostawić prawdziwą naukę. To, I to jest właśnie ten efekt fałszywej polaryzacji, któremu następnie się poddajemy i uczestniczymy w dyskusjach na tematy, które nas nie dotyczą, ognistych, ponieważ przekonani jesteśmy, że w ten sposób bronimy jakiegoś naturalnego i racjonalnego porządku rzeczywistości. I w ten sposób, moi drodzy, może zauważycie, jak łączą się te rzeczy, o których rozmawiamy na tym kanale, wszystkie ze sobą, i w jaki sposób jesteśmy przygotowani do myślenia w tak ograniczający sposób w edukacji. Ja, ja potrzebowałem przywołać wam te N źródeł, żeby pokazać tak prostą rzecz, którą durna, zintegrowana platforma edukacyjna sprowadziła, że przypomnę, do sposobu konstrukcji zdania. I mam nadzieję, że widzicie już głęboki fałsz tego twierdzenia. Jakie jest moje stanowisko w tej sprawie? Prawdopodobnie znacie już je. Jestem po stronie intersubiektywności, ponieważ jestem po stronie takich rygorów, jakim, zgodnie z którymi prowadzi się badania naukowe, a równocześnie, ponieważ zobaczyłem na własnej skórze i przećwiczyłem, że naprawdę ocenianie drugich ludzi nie jest proste. Jeżeli chcecie to robić uczciwie i żadne kryteria wam w tym nie pomogą, ja stoję na stanowisku, że indywidualność i chaotyczność to są te rzeczy i te cechy ludzkości, które należy pielęgnować w większym stopniu niż uporządkowanie i dążenie do jakiejś automatyzacji, bo spoiler alert, maszyny będą od nas w tym zawsze lepsze. Nigdy nie będziemy szybsi od maszyn, nigdy nie będziemy skuteczniejsi od maszyn, nigdy nie będziemy efektywniejsi od maszyn, ponieważ ograniczają nas nasze wiotkie białk- białkowe ciała. I póki tak jest, póki nie jesteśmy w stanie tych ograniczeń cielesności przezwyciężyć, nigdy nie osiągniemy stu procent wydajności. I jedyne, co można zrobić, żeby nie oszaleć, i to dosłownie, to to po prostu zaakceptować. A równocześnie, jeżeli już jesteśmy przy akceptacji, przypomnijmy sobie, w jaki sposób e, określamy ludzi, którzy nie są obiektywni, tak? Ile razy używamy różnego rodzaju wartościujących określeń czy negatywnych, a nawet jeżeli mówimy o opowiadaniu historii, to pogardliwie mówimy o tym, ach, to jest konfabulacja. A konfabulacja jest o tyle zabawnym określeniem, że dotyczy sytuacji, w której my rozmawiamy ze sobą. To jest, pochodzi od łacińskiego confabulare, con razem, fabulari rozmawiać ze sobą. A to pochodzi od czego? Od fabuły, od opowieści. Czyli konfabulacja to jest opowiadanie historii. Tym jest historia. Historia nie jest obiektywną nauką, historia jest konfabulacją. Jest opowiadaniem historii sobie nawzajem, wyciąganiem z tego wniosków. Zderzenie historii z jednego kontynentu z historią tego samego wydarzenia z drugiego kontynentu sprawi, że będziemy o wiele mądrzejsi, niż jeżeli zrobimy to z perspektywy tylko jednej ze stron. To samo dotyczy ocen. Jeżeli macie ocenę od lekarza, wiecie, co robicie. Idziecie po drugą opinię, a potem idziecie po trzecią, potem po czwartą i po piątą, jeżeli nie zgadzacie się z nimi po kolei. I co z tego wyniknie? Albo dowiecie się, że piąta opinia wam wreszcie pomoże, albo dowiecie się, że myliliście się pięć razy. Jedna i druga lekcja będzie wartościowa. To samo dotyczy oceniania. Jeżeli oceni was jedna osoba, to jest tylko ocena. Dlaczego się tym przejmujecie? Jeżeli ktoś was obrazi albo sporządzi defamację na wasz temat, tak, będzie chciał was zaatakować personalnie. Co was to obchodzi? To jest tylko jedna ocena. Jeżeli by takich ocen się pojawiło siedemdziesiąt, o, no to może zaczyna być pewien problem z tym. Jeżeli oceni was tak samo nauczyciel, korepetytor, rodzic i ktoś jeszcze, i ktoś jeszcze, i ktoś jeszcze, no to może faktycznie z tą matematyką nie jest tak dobrze, jak myśleliście. Ale jeżeli robicie dobrze zadania, a oceniani jesteście niewłaściwie, bo użyliście proporcji, której nie wolno użyć, ponieważ nie ma jej w podstawie programowej, świętej nade wszystko, to możecie śmiało uznać, że zostaliście ocenieni właśnie nie intersubiektywnie, tylko ktoś tam zgodnie ze swoimi osobistymi uprzedzeniami postanowił wam podciąć skrzydła.
I co? Uniknęliście tego podcięcia skrzydeł dzięki ocenom, procentom, parametrom, kwantyfikatorom? Nie. Dlaczego? Bo nie jesteśmy wzorcem metra z Sèvres do ciężkiej cholery. Nie jesteśmy jednostką, którą można sobie mierzyć według jakiejś kategorii, bo jako się rzekło, nie istnieje człowiek witruwiański, chociażbyśmy bardzo chcieli, według którego moglibyśmy mierzyć wszystkich innych. Ponieważ jako ludzkość jesteśmy zbyt różni, zbyt chaotyczni, zbyt zindywidualizowani i niech nie zwiedzie nas ten pozór, który jest w dzisiejszej rzeczywistości, że tak, że wszystko jest i tak zjednoczone w sferze cyfrowej, ponieważ ta sfera cyfrowa też jest kształtowana przez różnego rodzaju algorytmy, które zaczynają myśleć w taki sposób, nie w jaki myśli cała ludzkość, tylko w taki sposób, w jaki myśli ta część ludzkości, która te algorytmy projektuje i co więcej, zaczyna myśleć też tak, jak większość. A jeżeli większość, chociażby ze źródeł historycznych, była pisana przez mężczyzn, jakąż perspektywę przyjmie sztuczna inteligencja w takiej sytuacji, operująca dużym modelem językowym i dużą bazą danych, jak nie męską? I tak oczywiście możecie na to wrzasnąć, że, że tak, że to jest, że to jest feminizm, że to jest wojna kulturowa, ale przypominam, że hasła o wojnie kulturowej mówią więcej o was samych niż o rzeczywistości, którą próbujecie opisać, z tego względu, że wprowadzacie efekt fałszywej polaryzacji, który wynika z naiwnego realizmu i przyjęcia zasady, zgodnie z którą świat zawsze będzie taki, jaki wam się wydaje. To był nietypowy odcinek dla każdego coś przykrego, ale stwierdziłem, że dobrze byłoby połączyć te wszystkie rzeczy, o których opowiadaliśmy na łamach całej serii. Mimo że na początku planowałem to jako vlog niezwiązany z nią całkowicie, to pomyślałem, że może wreszcie warto pokazać, że te problemy edukacyjne czy kulturowe, które często poruszam na tym kanale, one naprawdę nie kończą się wtedy, kiedy zamkniecie ostatnią książkę w swoim życiu, albo zamkniecie ostatni zeszyt w swoim życiu, albo skończycie studia. Idziecie z tymi problemami dalej, idziecie z tymi fałszywymi przekonaniami niejednokrotnie upraszczającymi, generalizującymi określeniami na temat rzeczywistości i następnie narzucacie ten ograniczający jej ogląd innym. Więc jedyne, co możemy nie, czego możemy nie robić w takiej sytuacji, to apodyktycznie narzucać swojego poglądu i pokazywać, że są inni, którzy mówią tak jak my, cytować ich, przywoływać, sięgać do źródeł, konfrontować ze sobą te wszystkie źródła, korzystając z tego, że żeby to zrobić, musimy kliknąć drugi raz, a nie pójść do biblioteki oddalonej o trzysta kilometrów od poprzedniej, w której znaleźliśmy takie źródło. Do następnego.